Skoda, silniczek dwulitrowy CRM, usterki od DPF-u i takie dziwne rzeczy się pojawiają. Cała choinka, że święta, no to może się świecić. No i zaglądamy sobie pod maskę i mamy taki oto widok. Tutaj powinny się znajdować dwa czujniki różnicy ciśnień. Jeden częściowo jest jeszcze, kawałek, chociaż bez wtyczki, wtyczka wypalona, a pierwszego nie ma. Pierwszy został stopiony. Jaki tego powód? Tak naprawdę ciężko powiedzieć. Najprawdopodobniej ukruszony króciec tutaj od spalin i ten króciec sobie cały czas dmuchał, dmuchał, dmuchał tutaj w tę termiczną obudowę tego wszystkiego. To się wszystko tam kisiło i się wytopiło. I tak to wygląda. Stuprocentowej diagnostyki nie możemy postawić, czemu tak się stało i czy samo pękło, czy nie samo, ale wygląda to dosyć zacnie, tym bardziej, że auto, jak widać, dosyć świeże, dosyć, dosyć świeże, nie? Także biorę się za wydłubanie tej skamieliny i zobaczymy, czy uda to się wszystko postawić.